Dzień dobry. Szanowni Państwo, nazywam się Agata Kurek, jestem doktorantką w Katedrze Systemów Transportowych, Inżynierii Ruchu i Logistyki. Jestem również przewodniczącą Studenckiego Koła Naukowego Signalis. Dzisiaj przedstawię Państwu film pod tytułem Systemy transportowe wspomagające codzienne podróże w ramach wydarzenia Nocy Naukowców Politechniki Śląskiej. Na początku chciałabym serdecznie podziękować wszystkim osobom, które wsparły mnie w przygotowaniu tego filmu. A są to przede wszystkim pani profesor Elżbieta Macioszek, pan profesor Grzegorz Sierpiński, pracownicy Centrum Sterowania Ruchem Zarządu Dróg Miejskich w Gliwicach oraz wszyscy członkowie Studenckiego Koła Naukowego Signalis. Zapraszam.
W dzisiejszych czasach na drogach występuje bardzo dużo pojazdów. Kierowcy tych pojazdów tracą często swój cenny czas. Czas ten tracą w oczekiwaniu na możliwość włączenia się do ruchu na wlotach skrzyżowań. Czas ten tracąc poszukują miejsca parkingowego, oczekują również na przystanku na przyjazd środka publicznego transportu zbiorowego i w wielu innych miejscach sieci transportowej. W przypadku y, samochodów i kierowców samochodów osobowych y, rozwiązaniem takiego braku miejsca jest ciągła rozbudowa y, sieci transportowej, czyli budowa dróg i nowych skrzyżowań. Jednak jest to tylko takie chwilowe rozwiązanie, ponieważ każda pojemność, nowo powstała pojemność w ten sposób zostanie bardzo szybko przez kolejne pojazdy zagospodarowana. Jednym z takich rozwiązań, które stosowane jest w inżynierii ruchu w celu poprawy kongestii na sieci transportowej, są inteligentne systemy transportowe. Systemy te pobierają informacje o natężeniu ruchu, o lokalizacji autobusów, o lokalizacji innych środków transportu i na podstawie danych pobranych z świata rzeczywistego, z wykorzystaniem centrum sterowania, sterowany jest ruch w mieście.
W dwa tysiące trzynastym roku w Gliwicach w ramach projektu Rozbudowa systemu detekcji na terenie miasta Gliwice wraz z modernizacją wybranych sygnalizacji świetlnych uruchomiono Centrum Sterowania Ruchem, będące referatem Zarządu Dróg Miejskich w Gliwicach.
Pracownicy Centrum Sterowania Ruchem mają stały wgląd w to, co się dzieje na obszarze objętym inteligentnym systemem transportowym.
Dzięki temu pełnią funkcję nadrzędną i mają możliwość sterowania ruchem w czasie rzeczywistym.
Jest to możliwe dzięki kamerom monitoringu, które zlokalizowane są w różnych punktach na sieci transportowej miasta. Na skrzyżowaniach z sygnalizacją świetlną również zlokalizowane są kamery wideodetekcji. Kamery te pozwalają na wykrywanie pojazdów, które znajdują się na wlotach skrzyżowań, dzięki czemu możliwe jest sterowanie wyświetlanymi sygnałami w zależności od natężenia ruchu znajdującego się na danym wlocie skrzyżowania. W mieście funkcjonują również kamery A N P R, czyli kamery rozpoznawania tablic rejestracyjnych. Dzięki nim możliwe jest monitorowanie ruchu na danej drodze, co również daje możliwość koordynacji kilku skrzyżowań z sygnalizacją świetlną, co pozwala kierowcom na przejechanie kilku skrzyżowań z sygnalizacją świetlną bez konieczności zatrzymywania się, jeżeli poruszają się z prędkością zgodną z przepisami ruchu drogowego. Nie tylko pracownicy Centrum Sterowania Ruchem mają podgląd rzeczywistą w sytuację występującą na drodze, ale również uczestnicy ruchu poruszający się po ulicach w mieście Gliwice poprzez aplikację I T S Gliwice. Aplikacja ta pozwala zwykłemu użytkownikowi na podgląd w kamery monitoringu znajdujące się na wybranych skrzyżowaniach, jak również sprawdzenie natężenia ruchu na danej drodze. Kierowcy w centrach miast mają problem ze znalezieniem wolnego miejsca parkingowego. Aby ułatwić kierowcom poszukiwanie wolnego miejsca parkingowego, wprowadzana jest dynamiczna informacja parkingowa. Jest to system detekcji zajętości miejsc parkingowych, który pozwala na monitorowanie wykorzystania miejsc parkingowych w czasie rzeczywistym. Miejsca parkingowe wyposażone są w czujniki, tak zwane sensory magnetyczne, które wykrywają pojazd. Informacje o zajętości poszczególnych czujników wysyłane są do sterownika, który umożliwia wyświetlanie informacji o zajętości miejsc parkingowych na tablicach zmiennej treści. Dzięki aplikacji I T S kierowca wyruszający w drogę może sprawdzić, jaka jest dostępność miejsc parkingowych w miejscu, do którego planuje swoją podróż. Kolejnym elementem inteligentnych systemów transportowych w mieście Gliwice są tablice zmiennej treści. W mieście często występują utrudnienia drogowe. Mogą być one związane z robotami drogowymi, jak również mogą być to chwilowe utrudnienia. Informacje te mogą być wyświetlane na tablicy zmiennej treści, dzięki czemu kierowcy są poinformowani o sytuacji występującej na drodze. Pracownicy Centrum Sterowania Ruchem mogą w czasie rzeczywistym zmieniać treść wyświetlanego komunikatu na tablicach zmiennej treści. Kierowca, który wyrusza w podróż, również może sprawdzić, czy na zaplanowanej trasie nie występują utrudnienia drogowe. Elementy inteligentnych systemów transportowych dedykowane są nie tylko kierowcom. Pozwalają one również na usprawnienie podróży rowerem.
Systemy detekcji stosowane dla kierowców samochodów osobowych również mają swoje zastosowanie w przypadku rowerzystów. W tym przypadku jest to pętla indukcyjna, która zlokalizowana jest przed przejazdem rowerowym. W momencie wykrycia przez pętlę rowerzysty informacja przesyłana jest do sterownika o zajętości danej pętli. Dzięki czemu rowerzysta nie musi schodzić z roweru, aby nacisnąć przycisk. Duże natężenie ruchu na drodze, jak również losowe zdarzenia powodują, że środki transportu publicznego mają opóźnienia w stosunku do rozkładu jazdy. Dzięki aplikacji I T S możemy sprawdzić lokalizację danego środka transportu zbiorowego na sieci transportowej miasta. Jest to możliwe dzięki wyposażeniu autobusów w nadajniki G P S. Na niektórych przystankach również zlokalizowane są tablice systemu dynamicznej informacji pasażerskiej, które informują o czasie przyjazdu danego autobusu.
W trakcie tak krótkiego filmu nie sposób pokazać wszystkich elementów inteligentnych systemów transportowych. Przedstawiliśmy jednak te najistotniejsze z punktu widzenia użytkowników dróg, adresowane do pieszych, rowerzystów, kierowców czy pasażerów transportu zbiorowego. Kolejne wyzwanie to integracja różnych form podróżowania na jednym obszarze. W miastach funkcjonuje wiele systemów informacji pasażerskiej. Transport publiczny jest obsługiwany przez niezależne systemy informacyjne, podczas gdy operatorzy usług współdzielonych posiadają własne aplikacje mobilne przekazujące użytkownikom aktualną lokalizację pojazdu. W odniesieniu do miast kluczowym jest spojrzenie na problem globalnie i budowa zintegrowanego podejścia poprzez obsługę pasażerską i łączenie podróży w łańcuchy. Idea ta w ostatnim czasie zyskała konkretną nazwę Mobility as a Service. Koncepcja zakłada minimum znajomości systemu transportowego przez pasażera, ale maksimum przetwarzania danych w sposób dynamiczny przez system informatyczny. W jednym systemie otrzymujemy pełny przegląd możliwości przemieszczania, wliczając w to łańcuchy podróży lub pojedyncze przejazdy z wykorzystaniem różnych środków transportu. Dynamiczne podejście do problemu oznacza jednak konieczność bieżącego przetwarzania dużych zbiorów danych o systemie transportowym. Dane powinny pochodzić właśnie z czujników, kamer, liczników, a także od wszystkich operatorów.
Podsumowując, wdrażanie każdej nowej formy podróżowania wymaga dodania jej do wachlarza już istniejących form, ale nie tylko fizycznie, lecz także poprzez włączenie w inteligentny system transportowy. O tym opowiemy już innym razem. Jeżeli zainteresował Cię ten materiał lub chcesz mieć wpływ na to, jak wygląda system transportowy i logistyczny w Twojej okolicy, zachęcamy do podjęcia studiów na kierunku transport na Politechnice Śląskiej. Specjalności inżynieria ruchu czy systemy transportowe i logistyczne to nowoczesne rozwiązania dla inteligentnych miast i wsparcie zrównoważonej mobilności.